Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Orędzie świętego Michała Archanioła. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jako książę Wojska Niebieskiego i posłaniec Trójcy Przenajświętszej, błogosławię was. Oznajmiam wolę Bożą temu ludowi, który wciąż pozostaje zbuntowany, nie wierząc w to, co nadchodzi na wszystkich i nie chce postępować zgodnie z Bożymi prośbami. Żyjecie w ciągłych kłótniach, żyjecie bez pokoju, a każdy z was jest torturą dla swego brata. Ludzkość żyje w ciągłym chaosie. Uwaga, dzieci naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Świątynie zostaną w większości złupione z powodu buntu człowieka przeciwko temu, co mu przypomina prawo, spełnianie go, miłość, pokój, wiarę, moralność. Uważajcie, komunizm czyni postępy, nie wycofał się, ale w tej chwili czyni postępy z większą wolnością, którą przyznała mu sama ludzkość. Działacie jak istoty bez rozsądku, bezmyślne, choć później będziecie potrzebować siebie nawzajem. Biedni ci, którzy z powodu głodu, który się zbliża, choroby, by zachować pozorne bezpieczeństwo, gardzą Bożą pieczęcią i zastępują ją pieczęcią i znakiem rozpoznawczym Antychrysta. Módlcie się, ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Kościół cierpi z powodu zmian, jakie następują znienacka. Módlcie się, ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za instytucję Kościoła, zanurzoną w zamęcie i dezorientacji. Berło papieskie przechodzi z jednej strony na drugą. Módlcie się, ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Zostaje ogłoszona nowa choroba. Nie panikujcie. Boża opieka trwa nad swym ludem.
Módlcie się. Ludu naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Ameryka Środkowa cierpi. Kostaryka jest wstrząsana. Jako książę Legionów Niebieskich niosę wam Bożą wolę. Macie zmienić się w ludzi pełnych dobra, roztropności, wiary stałej, silnej, pewnych opieki naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Iluż, znając ciemność, jaka się zbliża, powiększa swoje błędy, przywodząc na myśl buntowników i prześladowców. Potrzebujecie wzrastać duchowo, zjednoczyć się z Trójcą Przenajświętszą, z naszą Królową i Matką czasów ostatecznych i schronić się pod opiekę moich Legionów Niebieskich. Przyjmujcie naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa w Eucharystii. Karmcie się przysmakiem eucharystycznym. Bądźcie miłością, dawajcie miłość, żyjcie w Bożej miłości. Przekazujcie miłość Bożą, aby pokój pochodzący z miłości dawał świadectwo każdego z was i o każdym z was. Jest to chwila, żebyście się zastanowili. Zło chce wyrwać wam arkę Nowego Przymierza i zostawić was sierotami w tym świecie nieprawości. Bądźcie roztropni. Niech wasz język nie będzie ogniem, który wszystko zapala. Niech nie będzie jadem, który zadaje śmierć bratu. Miejcie świadomość, że tym językiem, którym zabijacie brata, tym samym językiem się modlicie, błogosławicie i uwielbiacie Boga Trójjedynego, a także naszą Królową i Matkę czasów ostatecznych. Błogosławię was, chronimy was. Zostaliście powierzeni naszej straży. Trwajcie bez lęku. Moje legiony w ciągłej czujności czuwają nad każdym z was. Błogosławię was. Bez lęków chodźcie w wierze. Święty Michał, Archanioł.
Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Siostry i bracia, jako przywódca wojsk niebieskich, święty Michał Archanioł, z siłą i władzą, jaką przydzieliła mu Trójca Przenajświętsza, jest zdecydowany. Woła do nas w tym momencie przejścia dla ludzkości z niewoli w niewolę, lecz człowiek dalej nie chce patrzeć. W każdym miejscu złamano pokój. Kłótnie są dla ludzi normalne. Zło i jego instytucje, zróżnicowane na każdym miejscu za pomocą jakby wielkich macek. Chce, by lud Boży nie miał świątyń, ani nie przyjmował Jezusa Eucharystycznego i był ludem bez matki. Święty Michał wzywa nas, by odmierzać słowa do bliźniego oraz przeciw niemu. Kto ma uszy, niechaj słucha. Amen.